Jak to się mówi w Polsce, bez gwiazdy nie ma jazdy. Jak jest naprawdę, sama się przekonam, ponieważ do tej pory nie miałam okazji. Jak już widzieliście, Mercedes poprosił nas o przetestowanie przez 2 tygodnie nowej odsłony Mercedesa Actrosa, którego właśnie widzicie na załączonym obrazie. Jak przejdą testy, co nam się spodoba? Zapraszam do oglądania nie tylko mojego profilu i moich relacji, ale także do Adriana Truckera Pakera, który ze swojej męskiej perspektywy będzie Wam także o tym opowiadał. Także zobaczymy. Pokaż, kotku, co masz w środku.
Siemka. W dzisiejszym filmiku zobaczycie moją pierwszą reakcję podczas jazdy Actrosem, a w dalszej jego części będzie to sprawdzanie funkcji, które Actros ma nam do zaoferowania. Na pierwszy swój celownik wzięłam to, co widać, a w sumie czego nie widać, czyli mirrorcam. Są to kamerki, które zastępują w tym momencie lusterko. Ale zobaczcie sami, jak mówiłam o tym od początku.
Efektem wow zrobiła na mnie kabina w opcji Gigaspace. Jest to czynnik, przyznajcie sami, bardzo ważny, jeżeli jesteśmy zamknięci w kabinie na długi czas, to taka przestrzeń robi mega wrażenie i jest dla nas mega komfortowa. Musimy w końcu poczuć też trochę przestrzeni.
Jakie jest moje pierwsze wrażenie z jazdy? Przede wszystkim jest to bardzo cicha praca silnika. Kabina jest tutaj dobrze wygłuszona, także mogę sobie swobodnie rozmawiać. Ten ryk silnika nie jest rzeczą, która mi przeszkadza. Czyli wpływa to w tym momencie właśnie na nasz komfort, przede wszystkim psychiczny. Nie czujemy się tacy zmęczeni tą jazdą. Dalej. Oczywiście na pierwszym planie, jeżeli chodzi o nowe Mercedesy, jest zawsze opcja lusterek. To jest temat, który fascynuje nie tylko nas kierowców, ale także ludzi, którzy po prostu patrzą na tą kabinę i nie widzą lusterek i myślą sobie, jak wy jeździcie? No właśnie, jak my jeździmy w tym Mercedesie? Zauważcie, że lusterka są w miejscu słupków, tak? W prawym oraz lewym. Jest to przestrzeń w kabinie, która jest nam nieprzydatna do niczego. Ona jest zupełnie niewykorzystana, więc tutaj inżynierowie popisali się świetnym pomysłem, aby właśnie w tym miejscu stawić ekrany. Zobaczcie za to, ile widoczności zyskujemy w szybach. Giną nam, że tak powiem, martwe punkty. Bardzo często bywało tak, że właśnie wyjeżdżając z jakiegoś skrzyżowania, wjeżdżając na rondo, auto często chowało nam się za obudową lusterek, więc wymuszaliśmy pierwszeństwo bądź dochodziło do kolizji. Tutaj problem rozwiązuje się sam. Tym samym rozwiązuje się problem manewrowania w ciasnych miejscach bądź na bardzo zatłoczonych parkingach. Zauważcie, że lusterka są najbardziej wystającą rzeczą w kabinie, w całym zestawie wręcz. I w tym momencie także problem rozwiązuje się sam. Nie musimy składać lusterek, kiedy mamy problem z manewrowaniem. Lusterek nie ma, mamy za to małe kamerki.
I w tym momencie zyskujemy cenne centymetry, jeżeli musimy się gdzieś po prostu zmieścić. Nie tracąc oczywiście przy tym widoczności. Widoczność mamy cały czas. Dodatkowym plusem jest tutaj taki obiektyw szerokokątny i możliwość śledzenia naczepy podczas cofania czy podczas wyjeżdżania. W tym momencie kamerka porusza się, że tak powiem, zgodnie z ruchem naczepy i widzimy, czy na przykład nie przyhaczamy o coś, czy ta naczepa idzie nam, wychodzi z zakrętu nam bardzo dobrze. To jest świetna opcja i zauważyłam, że akurat przy pomocy tych lusterek o wiele, wiele łatwiej cofa się na tak zwaną prawą rękę. Mamy lepszą widoczność i po prostu możemy cofać nie wychodząc z kabiny. Także jest to mega innowacja, bo do tej pory cofanie na prawą rękę to była bardzo duża bolączka wśród kierowców właśnie i podczas podjeżdżania pod rampę. Dzięki Mirror Cam, dzięki szerokokątnemu obiektywowi łatwiej było wjechać w takie pierwsze ciasne miejsce rozładunku, tak tuż przy ścianie. Zresztą zobaczcie sami.
Tutaj akurat mam bardzo ciasny wjazd pod rampę, tuż przy ścianie. O ile z tej strony jeszcze jest sporo miejsca, z tamtej praktycznie tego miejsca w ogóle nie ma.
Niestety, jeżeli chodzi o widoczność Mirror Cam, czyli tych ekraników, które znajdują się w środku podczas deszczu bądź takiego ostrego słońca, no tutaj przydałaby się mała poprawka, przydałaby się taka jakaś większa czułość tych kamerek, żeby nie tworzyły się tak zwane piksele i żeby nie ginął nam obraz albo ostrość obrazu. Ale z tym, wydaje mi się, można żyć, także to jest chyba tylko kwestia przyzwyczajenia. Robi się coraz ciemniej, ale nas i tak widać na drodze, ponieważ mamy taki piękny emblemacik. Uwielbiam to podświetlenie, naprawdę. Moim zdaniem jest tutaj mega taką wisienką na torcie całego tego zestawu. Jest już ciemno, ja skończyłam pracę, także udaję się na spoczynek. Przetestuję łóżko w tym momencie i co? Widzimy się niebawem na kolejnych testach. Co weźmiemy pod uwagę? Zobaczymy. Sama jestem ciekawa, co przyniesie nowy dzień. Do zobaczenia. Testy Mercedesa Actrosa, dzień drugi. Dzisiaj na celownik weźmiemy kolejny bardzo rozbudowany system wspomagający nie tylko pracę kierowcy, ale wpływający na obniżenie zużycia paliwa. Jest to w skrócie system PPC, czyli Predictive Powertrain Control. Co to oznacza?
PPC to w dużym skrócie automatyczna i przewidująca jazda. Na podstawie wgranych map 3D oraz lokalizacji w satelitarnym systemie Mercedesa samochód przewiduje, czy przed nami znajduje się wzniesienie, szczyt wzniesienia, zjazd ze wzniesienia albo zakręty czy skrzyżowanie. Na tej podstawie dobiera on odpowiednią prędkość samochodu oraz dostosowuje biegi tak, aby jazda była płynna oraz obniżała zużycie paliwa.
Dostosowuje on także prędkość do samochodu, który znajduje się bezpośrednio przed nami. System PPC współpracuje z systemem Interurban, bo ten z kolei sczytuje znaki, które znajdują się na naszej drodze, czyli znaki informujące o danych prędkościach, które są dozwolone, a także znaki ostrzegawcze. I na tej podstawie także dobiera odpowiednią prędkość.
I te znaki pojawiają nam się z przodu na pierwszym tym głównym tablecie. Także nawet nieraz rozglądając się, szukając miejsca czy danego adresu, gubimy się właśnie w tym momencie w znakach, po prostu nie zauważamy, jaka jest w tym momencie prędkość, bądź czy jest zakaz wyprzedzania. Mamy to w tym momencie na przednim tablecie. Także to jest mega ułatwienie dla nas.
W pierwszej mojej relacji skupiałam się na Mirror Cam, ale jest jeszcze jedna ważna kwestia, której zapomniałam Wam powiedzieć, a więc nadrabiam zaległości. Przy każdym włączeniu zapłonu świecą nam się żółte linie dystansowe oraz niebieska linia razem z klawiszem regulacji. O co chodzi? Jest to linia wyznaczająca koniec naczepy. Aby ją dobrze dostosować, najlepiej wziąć coś, tak jak w moim przypadku, na przykład kamizelkę, udać się na koniec naczepy i równo z jej końcem położyć ją po prostu obok. Po czym wrócić do kabiny i przejść do kroku dalszego, czyli właśnie do regulacji tej niebieskiej linii. Patrzcie dalej.
Teraz za pomocą przycisków ustawiamy koniec naczepy. W tym momencie. Teraz cofając naczepą widzimy konkretnie, gdzie jest jej koniec. O właśnie tu. Zatrzymujemy się. I zobaczcie sami, że w tym momencie nam się sprawia bardzo ułatwia. O, jesteśmy na równi, czyli cofając pod jakieś różne dziwne miejsca i parkingi czy podmurki, jesteśmy w stanie perfekcyjnie zaparkować, utrzymując odpowiedni dystans od murku czy po prostu końca parkingu.
Warto tutaj powiedzieć na samym początku o systemie, który wspomaga pracę kierowcy i jego komfort pracy. Jest to system Active Drive Assist. A co to oznacza? Prostym językiem mówiąc, jeżeli warunki są tutaj dogodne dla naszego samochodu, stabilizuje on tor jazdy między dwoma pasami. Widzimy tutaj niebieską ikonkę rąk i kierownicy. Oznacza to, że system działa, że pracuje poprawnie. Trzyma on tor jazdy, ale tak jak mówiłam wcześniej, nie może to być odłączenie rąk na cały <laughs> dzień pracy. Nie możemy sobie w tym momencie iść spać, bo najzwyczajniej w świecie system sobie o nas przypomni. Przywołuje nas w tym momencie do kierownicy. W momencie, kiedy kładę ręce na kierownicy, system to wychwytuje. Powiadomienie pierwsze. Od tego powiadomienia mamy troszkę czasu, żeby zareagować. Jeżeli nie reagujemy, Zaczyna nam przypominać nawet głosowo. I jeżeli dalej nie reagujemy i nie kładziemy rąk na kierownicy, system się wyłącza.
Siema. Dzisiaj mamy kolejny dzień testów nowego Mercedesa i ja do Was nadaję właśnie ze środka kabiny z bardzo wygodnego materaca. Także leżę sobie. No i teraz właśnie wyobraźcie sobie taką sytuację, mając mirror cam, czyli to już nie są zwykłe lusterka, a ekraniki, które znajdują się w środku w kabinie. I wypoczywając na naszej pauzie, słyszymy nagle jakiś hałas. Coś, co nas niepokoi, co się dzieje po prostu poza samochodem. Aby nie odsłaniać zasłonek, aby nie wychylać się za szybę, żeby szybko zobaczyć, co się dzieje, mamy do dyspozycji takie oto przyciski, które znajdują się tuż przy nas. Zobaczcie sami, jeżeli chcemy wiedzieć na szybko, co się dzieje, klikamy taką oto ikonkę i bardzo szybko włączają nam się lusterka. O, proszę bardzo, no nic się nie dzieje, to chyba coś mi się wydawało. Także Mercedes ma teraz bardzo fajną funkcję takiego skróconej możliwości włączenia sobie mirror cam, żeby zobaczyć, co się dzieje. I oczywiście te lusterka nie gasną od razu, tylko pewien czas, cały czas są aktywne. Także nie musimy przeklikiwać tego od nowa.
Pamiętacie, jak mówiłam o systemie Active Drive Assist? Więc dzisiaj poświęcimy uwagę systemowi Active Brake Assist, co z nazwy wynika, jest to asyst hamowania. Pewnie mieliście do czynienia już właśnie z takimi asystentami. W Mercedesie działa on nieco inaczej niż na przykład ja to wiem z doświadczenia. W tym modelu mamy piątą generację tego systemu i tutaj trzeba zaznaczyć, że na przykład w warunkach jazdy do 50 km na godzinę, czyli właśnie w terenie zabudowanym, system ten wychwytuje przechodzących pieszych systemem czujników i wykonuje częściowe bądź pełne hamowanie. I tutaj trzeba właśnie zaznaczyć, że jest to hamowanie pełne, czyli do tak zwanego zera. Tak samo dzieje się w przypadku wyższych prędkości, trzymając na przykład tempomat oraz odległościówkę, samochód swoimi czujnikami wychwytuje, że samochód przed nami w bezpośredniej odległości hamuje. Więc w tym momencie Mercedes wykonuje także pełne bądź częściowe hamowanie. System ten jest bardzo pomocny, tym bardziej, że jest to system wspomagany w funkcję stop and go. I tutaj jest kolejna właśnie ważna rzecz. Jeżeli jesteśmy w sznurku samochodów bądź poruszamy się w takim korku, Mercedes potrafi zahamować do zera i w momencie, kiedy się ten cały sznurek znowu przesuwa dalej, on od zera rusza.
2 tygodnie testów dobiegają końca. O, właśnie mi się tutaj załączył pięknie.
Asystent hamowania. Byliście świadkiem, jak dał mi sygnał właśnie, że sytuacja niebezpieczna się wytworzyła przede mną. A skoro mowa o piątej generacji Actrosa, mamy tutaj także nową generację skrzyni biegów. I tutaj chciałam właśnie nawiązać do Waszych wypowiedzi, Waszych komentarzy, które mówią o tym, że Mercedes ma bardzo wolne przełożenia skrzyni biegów, że jest on za wolny. Często pisząc, że Mercedes dojeżdżając do jakiegoś skrzyżowania bądź ronda długo myśli nad tym, jaki bieg włączyć, macie rację, on myśli. On bierze pod uwagę wszystkie systemy, które ma na wyposażeniu, czyli są to mapy topograficzne, są to mapy skrzyżowań, mapy rond, mapy zakrętów, także PPC, także Interurban. Bierze wszystko do kupy i na podstawie danych z tych systemów dobiera on odpowiednią prędkość oraz odpowiednie przełożenia biegów tak, aby wykonać manewr bezpiecznie dla nas, aby wykonać go optymalnie i żeby zmniejszać przy tym zużycie paliwa. Także w porównaniu z poprzednimi na przykład wydaniami Actrosa te przełożenia są szybsze i wydaje mi się, że to jest też właśnie kwestia czasu, aby dopasować te przełożenia do Waszych oczekiwań, także dajmy Mercedesowi trochę czasu, to jest po prostu element do dopracowania. To już ostatni dzień moich testów nowego Mercedesa Actrosa. Trochę mi smutno, bo zaczęłam się przyzwyczaić do tego samochodu, ja zaczęłam dobrze z nim współpracować, a tu przyszedł czas, żeby już go oddać. Za czym będę najbardziej tęsknić? Będę tęsknić najbardziej za systemami Active Drive Assist, przede wszystkim za PPC, za odległościówką, za funkcją Stop and Go. Będę tęsknić za tą kabiną, będę tęsknić za tą przestrzenią. Jeżeli chodzi o systemy i asystentów, oczywiście mają one swoje wady, ale nie zapominajmy o tym, że są to asystenci, czyli one mają za zadanie asystować nam w pracy codziennej, a nie zastępować nas w pełni. To nie są pojazdy autonomiczne jeszcze, bo do tego wszystko zmierza, ale póki co my musimy cały czas mieć czujność, my musimy cały czas kontrolować te systemy, funkcjonowanie, trzymanie pasa ruchu czy cokolwiek innego. No i nie ma tutaj rady. Założę się, że każdy z Was, kto wejdzie w kabinę Actrosa, będzie miał trochę ciężko z niej wyjść. Tak będę miała ja. Przebijamy się przez Warszawę, jesteśmy coraz bliżej bazy Smart Trucków.
Nasza przygoda kończy się dokładnie tutaj, gdzie się zaczęła, 2 tygodnie temu. 2 tygodnie miałam czas na przetestowanie nowego Mercedesa Actrosa, no i właśnie ten czas dobiegł końca.
No i nasza przygoda dobiega końcu. Jak tam, Kasiu, było w porządeczku?
Fajnie, trochę mi szkoda, że to już właśnie mi 2 tygodnie minęły i że już trzeba oddawać te auta. Żal mi, bo się zaprzyjaźniłam z moim Mercedesem.
Szybko zleciało, co?
No.
Kurde, no.
A ty się zaprzyjaźniłeś ze swoim?
No powiem Ci jak najbardziej, kurwa, tym bardziej to mieszkanie w kabinie, to jest rewelacja.
No właśnie, i za tą przestrzenią też będę tęsknić.
No, szczerze Ci powiem, wiesz, jak ja jeżdżę starszymi autami, no to dla mnie to w ogóle wszystko jest wow, no nie fajne, <laughs> nie ma co mówić.
No racja.
Wcześniej jeździłem tym starszym modelem tego Mercedesa, no to zauważyłem, że skrzynia się troszeczkę poprawiła, niż to jest dużo lepiej. No i co? Co ja bym tu poprawił? Wiesz, jestem mało wymagający, tak? Tylko żeby mi siłownię zabierał, on ma dużą kabinę i wiesz, <laughs> on ma dużą, <laughs> dużą kabinę, skrzynki ma, tam jest gdzie ciężary chować, jest gdzie wszystko chować, więc wiesz, <laughs> można powiedzieć, że ja nic więcej do szczęścia nie potrzebuję.
<laughs> No tak, i skrzynki też. No właśnie. Nic więcej ci do szczęścia nie potrzeba.
Ja wiem, że tu niektórzy mogą mówić, że nie, że może, nie wiem, być mniej dynamiczne, tak dalej, trochę słabsze, tak dalej, że pod górki będzie, wiesz, z daleka siadał, ale to też chodzi o ekonomię, prawda? On musi coś za coś być, żeby on był oszczędniejszy, no nie?
Też tak mi się wydaje, a prawda jest taka, że chyba w każdym aucie, jakimkolwiek byśmy nie jechali, zawsze się znajdzie mankament, do którego możemy się przyczepić. No.
Dokładnie, zawsze. Trzeba po prostu zakochać się w tym, co się ma, no nie?
No właśnie, no bo może musimy być mniej wymagający.
<laughs> No, dokładnie, wtedy będzie lepiej.
<laughs> Cieszcie się z tego, co macie, ludzie.
No, dokładnie, cieszcie się z tego, co macie.
<laughs>
A my tak właśnie zakończamy naszego wspólnego vloga i nasz, jak to powiedzieć, nasz wspólny SmartTeam, no nie?
O właśnie, tak.
<laughs> Nasz wspólny SmartTeam w tym momencie właśnie zakończamy i tak to właśnie wygląda. Dobra.
Ale nie mówimy do widzenia. Być może do zobaczenia. <laughs>
<laughs> Może to jeszcze wrócimy, no nie?
No.
No, to dzięki, Kasiu, fajnie było, <laughs> wesoło było i do następnego.
Dzięki, <laughs> do zobaczenia.
Trzymajcie się, cześć.
Mówi się, że jeżeli robisz to, co kochasz, to już nigdy nie przepracujesz ani jednego dnia. Coś w tym jest. Ja już od 6 lat jeżdżę z dużymi zestawami i nie zamierzam zmieniać mojej pracy. Chociaż jeszcze 10 lat temu studiowałam polonistykę i tak naprawdę powinnam uczyć dzieci języka polskiego. Zdałam sobie jednak sprawę, że moje zainteresowania i hobby są zupełnie gdzieś indziej. Że zawsze lubiłam jeździć, zawsze lubiłam zwiedzać, widzieć nowe miejsca i powiązałam właśnie swoje pasje z moją pracą. Dlatego bycie kierowcą zawodowym jest moją pracą wymarzoną. Nazywam się Katarzyna Żółtek, prowadzę profil Kate TruckDriverka. Jeżeli mieliście okazję go zobaczyć, to wiecie doskonale, jak wiele frajdy ta praca mi sprawia. Jeszcze do niedawna zawód ten kojarzył się tylko i wyłącznie z mężczyznami, ale teraz sprawa się nieco zmienia, bo jest coraz więcej chętnych kobiet, aby zasiąść za sterami dużego zestawu. Trzeba przyznać, że ta praca nie jest tak lekka, jak się wydaje innym, że polega tylko na siedzeniu za kierownicą. Jest to praca, którą wykonujemy na załadunkach, na rozładunkach. Są to tysiące kilometrów przejechane dniami i nocami. Musimy być cały czas czujni i obserwować sytuację na drodze, podejmować szybko decyzje. Kabina staje się naszym drugim domem, także ważne, oprócz przestrzeni w tej kabinie, jest to, jakie funkcje, jakie systemy ona oferuje. Na przykładzie Mercedesa Actrosa jesteśmy świadkami tutaj wielkiego postępu technologicznego.
Jest on naszpikowany systemami, które wspomagają naszą pracę i ułatwiają naszą pracę. Bardzo polubiłam te systemy, czyli na przykład Active Brake Assist z funkcją Stop and Go, Active Drive Assist, Interurban, PPC, czyli wszystkie te systemy, dzięki którym na przykład samochód przewiduje, czy przed nami znajduje się zakręt, wzniesienie, spadek wzniesienia, czy rondo. Oprócz tego także tak zwana odległościówka, aktywny tempomat jest tutaj też wielkim ułatwieniem dla nas, ponieważ samochód bezpiecznie trzyma odległość od auta poprzedzającego. Actros także jest wyposażony w system utrzymywania i stabilizowania toru jazdy i to także jest duże odciążenie dla nas, jeżeli przebywamy właśnie długą i monotonną jazdę, monotonną trasę. Dla mnie osobiście praca kierowcy zawodowego to taka misja. Musisz przewieźć bezpiecznie ważne rzeczy z punktu A do punktu B. Jeżeli ktokolwiek, kiedykolwiek będzie chciał powiedzieć, że twoja praca jest mało ważna, zapytaj się, jak wyobraża sobie świat bez nas, czyli bez tych codziennych łańcuchów dostaw. Tak naprawdę nikt nie rodzi się z takim poczuciem misji, nikt od urodzenia nie wie, kim chce zostać w przyszłości. Dlatego jeżeli w pewnym etapie swojego życia stwierdzisz, że bardzo lubisz podróżować, że kochasz motoryzację i chciałbyś te rzeczy powiązać razem ze swoją pracą zawodową, to myślę, że praca kierowcy zawodowego będzie właśnie w sam raz dla Ciebie. Tym bardziej, że teraz, obserwując postęp technologiczny, ta praca jest łatwiejsza, ponieważ mamy sporo asystentów, jeżeli chodzi o systemy, na przykład w nowym Mercedesie Actrosie. Także obserwujemy dalszy postęp technologiczny, zobaczymy, w którym kierunku to pójdzie. O, póki co jest wszystko na dobrej drodze. Pozdrawiam serdecznie i powodzenia!